Przed oficjalnym komunikatem Donalda Tuska dotyczącym rekonstrukcji rządu w mediach pojawiły się już spekulacje na temat zmian w jego gabinecie. W roli potencjalnej następczyni Hanny Wróblewskiej, minister kultury, wskazywano posłankę Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Aleksandrę Leo. Posłanka jednak odrzuciła propozycję premiera. W ostatnich dniach nie brakowało spekulacji dotyczących planowanych zmian w rządzie. Pojawiły się informacje, że ze stanowiskiem może pożegnać się między innymi minister sprawiedliwości Adam Bodnar czy minister zdrowia Izabela Leszczyna. Wśród potencjalnych nominacji pojawiła się również informacja, że Aleksandra Leo ma zastąpić Hannę Wróblewską na czele Ministerstwa Kultury. Wiceszef Polski dwa tysiące pięćdziesiąt Paweł Zalewski potwierdził wcześniej na antenie T V P Info, że partia udzieliła oficjalnej rekomendacji dla Leo. To jest bardzo ważny resort, z którym wiążemy olbrzymie nadzieje i mamy nadzieję, że ta rekomendacja zostanie przyjęta przez pana premiera. Jednak tuż po godzinie dziesiątej okazało się, że posłanka Aleksandra Leo odrzuciła propozycję objęcia ministerstwa. Do sprawy odniósł się również Szymon Hołownia, szef partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Aleksandra Leo nie podjęła się tej misji z powodów rodzinnych, z powodu swojej sytuacji osobistej, z powodu sytuacji dotyczącej jej najbliższych i takie decyzje trzeba szanować i przyjmować w milczeniu, że ktoś dochodzi do wniosku po długim namyśle, bo czas, szybko się to wszystko działo, po bardzo długim namyśle, ale jednak po wielu rozmowach, że musi w takim stopniu poświęcić się trosce o swoich najbliższych, że nie będzie być może w stanie wykonywać tak odpowiedzialnego zadania w takiej formie i w takich czasach, w, w takiej formie, w taki sposób, w jaki dyktowałaby jej jej odpowiedzialność.